800 tysięcy na obsługę pierwszej damy? Ta kwota właśnie wyciekła i wywołała burzę w całej Polsce. Wyciekła kwota, którą PiS chce przeznaczyć na obsługę Marty Nawrockiej i od pierwszych minut po publikacji stało się jasne, że temat wywoła w Polsce ogromne emocje. Informacja o pieniądzach, jakie mają zostać przeznaczone na funkcjonowanie pierwszej damy, pojawiła się w momencie, gdy oczy całej opinii publicznej i mediów są zwrócone na rodzinę nowo wybranego prezydenta Karola Nawrockiego. To nie tylko on sam znalazł się w centrum zainteresowania, ale również jego żona, Marta Nawrocka, która z dnia na dzień przeszła drogę od cichej, pracującej w cieniu urzędniczki do jednej z najbardziej obserwowanych osób w kraju. Nowa pierwsza dama, dotąd niemal zupełnie nieobecna w świecie publiczno-medialnym, stała się obiektem analiz, komentarzy, a nawet sporów politycznych, które narastają wraz z pojawianiem się kolejnych informacji dotyczących jej kariery, sytuacji rodzinnej oraz finansowania roli, którą ma pełnić. Przez lata pracowała w Krajowej Administracji Skarbowej. Tam zajmowała się kontrolą przemysłu paliwowego i spirytusowego oraz zwalczaniem nielegalnego hazardu, co sprawiło, że zyskała opinię osoby kompetentnej, skrupulatnej i bardzo dyskretnej. Jej doświadczenie w strukturach skarbowych spowodowało, że znakomicie zna funkcjonowanie państwowych mechanizmów od środka, co dodatkowo po zainteresowanie opinii publicznej jej nagłą obecnością na szczytach władzy. Od chwili objęcia przez jej męża urzędu prezydenta ponownie wróciło pytanie, które powraca przy każdej zmianie w Pałacu Prezydenckim: jaka jest rola pierwszej damy, ile dokładnie kosztuje państwo i czy obowiązujące przepisy nadążają za rzeczywistością. Zainteresowanie wzbudza również życie prywatne Marty i Karola Nawrockich. Para wychowuje trójkę dzieci, a każde z nich w ostatnich tygodniach stało się elementem medialnej narracji. Najstarszy Daniel, 22, latek z poprzedniego związku Marty, został adoptowany przez Karola Nawrockiego i wielokrotnie podkreślano, że tworzą silną i harmonijną rodzinę. 15-letni Antoni to biologiczny syn pary, a najmłodsza, 7-letnia Kasia, od początku zdobywa sympatię internautów swoją spontanicznością i naturalnością, które wyróżniają ją na tle sztywnego protokołu i oficjalnych ceremonii. Choć rodzina stara się zachować prywatność, coraz trudniej jest im uciec od zainteresowania opinii publicznej. Właśnie na tym tle pojawił się temat emerytur Marty Nawrockiej, który natychmiast stał się jednym z najgłośniej komentowanych wątków. Kancelaria prezydenta RP oficjalnie potwierdziła, że pierwsza dama będzie w przyszłości pobierać dwa świadczenia emerytalne. Jedno z nich to emerytura mundurowa, wypracowana przez lata pracy w Krajowej Administracji Skarbowej, wynosząca obecnie około 4000 zł brutto.
Drugie świadczenie emerytura z ZUS nie wynika z żadnej decyzji politycznej skierowanej bezpośrednio do niej, lecz jest konsekwencją przepisów wprowadzonych podczas poprzedniej prezydentury. Ustawa ta zobowiązuje Kancelarię Prezydenta do odprowadzania składek emerytalnych i rentowych za małżonkę prezydenta, niezależnie od jej aktywności zawodowej. W praktyce oznacza to, że Marta Nawrocka obowiązkowo podlega ubezpieczeniu emerytalnemu, a składki odprowadzane są od przeciętnego wynagrodzenia w gospodarce narodowej, co jest kwotą znacznie wyższą niż wynagrodzenie minimalne. Według wyliczeń dr Tomasza Lasockiego, cytowanych przez Fakt, tylko w trakcie jednej pięcioletniej kadencji prezydenta na koncie Marty Nawrockiej może znaleźć się ponad 100 tysięcy złotych składek. Po osiągnięciu wieku emerytalnego miałoby to przełożyć się na drugą emeryturę wynoszącą około 400-500 zł brutto miesięcznie. Co istotne, nie jest to świadczenie wypłacane od razu. Prawo do niego powstanie dopiero wtedy, gdy Marta Nawrocka osiągnie ustawowy wiek emerytalny, tak jak każdy inny obywatel. Do tego czasu środki będą jedynie gromadzone, co oznacza, że przez całą kadencję pieniądze te będą stopniowo rosnąć, ale nie będą jeszcze dostępne do wypłaty. Mimo że przepisy te obowiązują od kilku lat i obejmują wszystkie pierwsze damy, nie tylko obecną, sprawa wywołała szeroką publiczną dyskusję. Wielu zwraca uwagę, że w czasach rosnącej wrażliwości społecznej na wydatki publiczne każda informacja dotycząca finansowania urzędów i funkcji państwowych staje się natychmiast punktem zapalnym. W tym przypadku nie inaczej temat drugiej emerytury, wysokości składek i ich naliczania stał się katalizatorem większej debaty o roli pierwszej damy, o potrzebie reform oraz o braku jednolitych regulacji dotyczących jej statusu w systemie prawnym. Zanim jednak zakończono dyskusję o świadczeniach, pojawiła się kolejna informacja, tym razem jeszcze bardziej burzliwa. Fakt poinformował, że do Sejmu wpłynął projekt ustawy dotyczącej statusu prezydenta elekta, zasad ochrony kandydatów na najwyższy urząd oraz pozycji małżonka prezydenta. W projekcie zapisano powołanie specjalnej jednostki w kancelarii prezydenta, której jedynym zadaniem byłaby obsługa pierwszej damy. Dotąd brak było jednoznacznych przepisów określających jej status, zakres obowiązków oraz to, jakie narzędzia państwo powinno jej zapewniać, aby mogła wykonywać funkcje ceremonialne, reprezentacyjne i społeczne, które tradycyjnie pełni od dziesięcioleci. Twórcy ustawy tłumaczą, że pierwsza dama, choć pełni istotną funkcję wizerunkową i społeczną, nie ma formalnie uregulowanego miejsca w systemie prawnym. Brakuje przepisów określających jej zadania, przywileje czy formy wsparcia potrzebne do realizacji obowiązków wynikających z protokołu dyplomatycznego. Dlatego, jak argumentują autorzy projektu, powołanie odrębnej jednostki w kancelarii prezydenta miałoby uporządkować i sformalizować tę część działalności państwowej, która dotychczas funkcjonowała w sposób niejasny i rozproszony. Najwięcej kontrowersji wzbudził jednak koszt tej jednostki.
Według projektu nowy dział administracji państwowej miałby kosztować 800 tysięcy złotych. To właśnie ta liczba zaczęła pojawiać się w nagłówkach gazet, programach publicystycznych i dyskusjach społecznych.